Trwają przygotowania do meczu z Polonią Warszawa. Jednym z zawodników, dla których sobotnie spotkanie będzie powrotem na Konwiktorską, jest Tomasz Brzyski.
Trochę tam w internecie czytałem, że chcą mnie fajnie przywitać, więc na pewno jestem na to przygotowany i spodziewam się, że będą gwizdy i jakieś różne wyzwiska.
Lewy obrońca ma jednak świadomość, jak ważny dla układu tabeli jest najbliższy mecz.
Że to jest taki mecz o 6 punktów, bo jeżeli go wygramy, to można powiedzieć, pozbawimy Polonię dalszej gry o mistrzostwo.
Podczas gry w dziadka zawodników obserwował Jan Urban. Szkoleniowiec podczas konferencji prasowej zaskoczył dziennikarzy informacją o możliwej nieobecności Marka Saganowskiego.
Jeśli chodzi o osiemnastkę, no zobaczymy, bo tam mamy delikatne problemy z Markiem Saganowskim też, którego nie wiem, czy nie łapie czasem grypa. Zobaczymy, w jakim stopniu.
Przez większą część czwartkowego treningu legioniści skupili się na taktyce. Niebiescy atakowali bramkę żółtych, na której stał Duszan Kuciak. Słowacki golkiper jako ostatni wrócił do klubu po przerwie reprezentacyjnej. W tym samym czasie po drugiej stronie boiska razem z młodszymi zawodnikami trenował Jacek Magiera. Były zawodnik, a obecnie drugi trener Legii pozwalał im wykazać się przy strzałach. Piątkowe zajęcia również zaplanowano na popołudnie. Decyzją sztabu szkoleniowego będą one zamknięte dla mediów.